We Fleszu Czaplinka. Jachty dla młodzieży. Sezon żeglarski. Nowy skuter wodny. Ważne obchody. Akcja poboru krwi. Akrobatyka w Czaplinku. Zakończyło się głosowanie na projekty w ramach budżetu obywatelskiego. Wygrał projekt Jachty dla młodzieży.
Cieszę się, że udało się wygrać. Tutaj główne podziękowanie dla młodzieży, która właśnie najwięcej się zaangażowała w to zbieranie podpisów i także namawianie mieszkańców do głosowania na ten projekt.
Co zostanie zrealizowane?
Wnioskowaliśmy o zakup 3 jachtów klasy laser. Są to jachty olimpijskie, na których się do tej pory ścigają jeszcze ludzie na całym świecie. Jest ich wyprodukowano ponad 200 tysięcy. Wszystkie jachty są certyfikowane, posiadają unikatowy numer. To jest łódka, którą się pływa już wtedy od tych 14-15 lat nawet do 70.
Projekt jest skierowany przede wszystkim do młodych mieszkańców naszej gminy.
Zapraszamy, zawsze, zawsze można tutaj przyjść i spróbować. Wiadomo, że no nie każdemu się to podoba, nie każdy akurat to pokocha, ale niechby połowa nawet spróbowała, to dobrze.
Ciekawy projekt i widać, że w naszej gminie na rozwój żeglarstwa niektóre osoby mają patent. Jesteśmy już po rozpoczęciu sezonu żeglarskiego.
Po tej uroczystości otwarcia sezonu odbędą się regaty żeglarskie w klasie jachtów kabinowych. Są to regaty takie towarzyskie w dwóch klasach. Jachty są podzielone ze względu na wielkość, długość kadłuba. To są do 6,5 metra długości i powyżej 6,5 metra długości.
Wraz z załogą uczestniczymy jak co roku 1 maja w regatach, no, które chyba już są tradycją.
No wyjątkowa jest oprawa, tak, bractwo, bardzo mili ludzie, super jezioro, warunki do pływania są idealne.
Co jest najważniejsze w zorganizowanych regatach?
Sam udział jest najważniejszy, tak, a rywalizacja wiadomo, zawsze jest jakaś adrenalinka i
Miły wypoczynek, miło czas spędzony z kolegami. A co do regat, no zawsze ta nutka rywalizacji tam zaiskrzy na wodzie już.
Bardziej wspólna zabawa. No chyba nie chodzi tutaj kto wygra, kto przegra, bo to nie najważniejsze. Wspólna zabawa, no i chyba pierwszy raz się to pościganie, trochę tej adrenaliny każdemu na pewno się przyda.
Kolejne regaty przed nami.
Będziemy organizować kilka imprez regatowych. No jedną z najważniejszych będą regaty o Puchar Polski klasy FIN. Jest to klasa olimpijska.
Cały sezon przed nami, więc można tylko powiedzieć, cała naprzód. Czaplineckie OSP otrzymało w ramach budżetu obywatelskiego nowy skuter wodny.
Potrzeba takiego sprzętu była. Osiągi tego skutera są naprawdę dobre.
I miejmy nadzieję, że będzie się sprawdzał tutaj w naszej pracy, na naszym jeziorze, żeby po prostu nieść pomoc ludziom, którzy będą tego potrzebowali.
Co ten skuter zmieni w pracy strażaków ochotników?
Tym skuterem będziemy na pewno szybciej docierali. Chcemy zrobić tak, żeby ten skuter stacjonarny stacjonował na wodzie, nie, żebyśmy go po prostu nie przewozili, on będzie stacjonował na wodzie tutaj na jeziorze Drawsko. No na pewno dotarcie do poszkodowanych będzie dużo szybsze, tak?
Dzięki takim inwestycjom, a także dużemu zaangażowaniu, nasi druhowie ochotnicy cały czas są na fali. Na czaplineckim cmentarzu miały miejsce obchody Dnia Zwycięstwa.
To jest dzień, w którym wszyscy możemy się cieszyć, że jesteśmy Polakami i podziękować wszystkim tym, którzy walczyli za naszą wolność. To jest tradycja, która uważam, że będzie tylko i wyłącznie rosła, a my będziemy przykładem dla kolejnych pokoleń.
I jest to ważny dzień także dla naszych służb mundurowych.
U mnie w kalendarzu jest to święto zaznaczone na czerwono. Jesteśmy na cmentarzu, gdzie polegli żołnierze, którzy też nosili mundury. Także dla służb mundurowych jak najbardziej. Staramy się tutaj reprezentować służby mundurowe z gminy Czaplinek, dlatego tu jesteśmy.
Musimy pamiętać o ważnych datach naszej historii i warto je wypisać i w sercu, i w pamięci. W naszej gminie zorganizowano kolejną akcję poboru krwi.
To już chyba dziewiąta akcja zorganizowana przez nas w maju. Co roku organizujemy właśnie pobór krwi. Zbieramy krew, bo banki krwi w Polsce świecą pustkami. Zbliżają się wakacje, ta krew jest coraz bardziej potrzebna.
Nasi strażacy przygotowali wiele atrakcji.
Przy okazji zorganizowaliśmy dla mieszkańców Czaplinka taki mini festyn z pokazem stacjonarnym naszego sprzętu, wozów strażackich, sprzętu, który używamy do ratownictwa wodnego oraz taki poczęstunek dla mieszkańców w postaci strażackiej grochówki.
Krwi nic nie zastąpi, więc krew to jest jedynym lekarstwem, które może dać inny człowiek człowiekowi.
Czy dużo osób było zdecydowanych oddać krew?
W tej chwili jeszcze nie mamy końca akcji, około godzina została do końca akcji, mamy około 30 osób, które zakwalifikowano do oddania krwi. Także myślę, że powtórzymy wyniki z poprzednich lat, czyli około 40 osób, czyli dosyć sporo.
A co przypadło do gustu naszym najmłodszym mieszkańcom?
Strażackie wozy. Jest tyle dużo aut.
Ważna i potrzebna akcja. Dobrze, że naszym mieszkańcom weszła w krew. W naszej gminie bardzo prężnie działa klub akrobatyki sportowej.
W Czaplinku akrobatyka się pojawiła, dlatego że dziewczyny przyjeżdżały na akrobatykę do Bornego Sulinowa. Tam zorganizowała się taka dosyć liczna grupa, bo to było około nastu zawodniczek.
Jak stwierdziliśmy, że tutaj jest sala taka z dobrymi warunkami, to przenieśliśmy albo stworzyliśmy nowy klub w Czaplinku, żeby dzieci tutaj mogły trenować i troszeczkę zaoszczędzić czasu na dojazdach.
Akrobatyka nie jest łatwym sportem.
Bo czasami elementy są ciężkie do zapamiętania, układy, ale tak to jest nawet łatwe. Trzeba to dobrze opanować.
Niektórzy trenują już od dawna.
Już tak 3 lata, albo i mniej, albo i więcej.
Zaraz 3 lata.
Dlaczego akurat ten sport?
W domu często ćwiczyłam, dajmy na to szpagat, stanie na głowie, mostek ze stania. Jak mama zobaczyła ogłoszenie na Facebooku, że ogłaszają nabór, no to mama mnie zapisała.
Ćwiczyłam gwiazdy i dlatego bardzo polubiłam akrobatykę.
Fajni ludzie z zaangażowaniem i ciekawy sport, w którym aby coś osiągnąć, trzeba się nagimnastykować.